Herbatko. Póki ciebie, ciebie nam pić, póty jak w niebie, jak w niebie nam żyć, herbatko, herbatko. Ach.
Herbata zielona to najstarszy napój świata. Od pięciu tysięcy lat jej picie jest dla Chińczyków elementem filozofii i codziennych ceremoniałów parzenia. W Europie pojawiła się dopiero na początku siedemnastego wieku i długo ustępowała miejsca herbacie czarnej. Ostatnio robi coraz większą karierę.
Lubię wszelkie zielone herbaty w takich dalekowschodnich restauracjach, które się podaje, czy, czy one tam są chińskie, czy azjatyckie, czy japońskie. Czasem można odkryć bardzo dobre smaki.
Herbaty zielone są o wiele mniej przetworzone niż czarne i czerwone. Przede wszystkim nie są fermentowane. Produkuje się je oczywiście z liści tego samego krzewu herbacianego. Liście od razu po zerwaniu są dostarczane do fabryki, gdzie mogą przejść kilka różnych procesów pieczenia, więdnięcia albo dehydratyzacji, podczas której wyparowuje z nich woda.
Później następuje, tak podobnie jak w czarnej herbacie, proces skręcania i suszenia. Tylko jest pominięty proces fermentacji i herbata zachowuje swój bardzo piękny zielony kolor.
Największymi producentami herbat zielonych są Chiny i Japonia. W Chinach ich uprawa ma długą tradycję. Świeżo zerwane listki podgrzewa się na patelniach, następnie zwija się je ręcznie i suszy w ciepłym powietrzu. Zielone chińskie herbaty mają delikatny smak, subtelny aromat, czuć w nich posmak goryczy. Najszlachetniejsze gatunki uprawia się między drzewami sadów owocowych porastających górskie stoki. Wśród zielonych herbat najbardziej pożądany jest połysk. Im jaśniejszy liść, tym herbata jest lepsza.
Jedną z najbardziej popularnych herbat zielonych chińskich jest gunpowder, inaczej proch strzelniczy. Charakteryzuje się tym, że listki są dosyć ciasno zwinięte i podczas parzenia strzelają. Bardzo dobrze komponuje się z miętą i także jako wyjątek wśród zielonych herbat z cukrem.
Zielone herbaty to z pewnością chińska specjalność. Najwybitniejsze gatunki są ręcznie formowane w bukiety, gwiazdy, perły. Poezji form towarzyszy rytuał picia.
Longjing albo Langqing, herbata szczęścia, podawana w Chinach w każdej restauracji. Herbata ta bardzo dobrze wpływa na proces trawienia, bardzo dobrze wpływa na nasz stan skóry, na nasze uzębienie. Nie jest taka cierpka, jest bardziej delikatna i jest bardzo przyjemna do picia jak do posiłku, tak i oddzielnie. Bardzo słynnymi gatunkami chińskiej herbaty też są Chanme, herbata jaśminowa.
Z kolei herbata japońska to białe wino wśród naparów. Jest delikatna, aromatyczna, podana w filiżance powinna być przejrzysta i szmaragdowo-złocista.
W Japonii, w której przygotowanie i picie herbaty to prawdziwa ceremonia, zielona herbata jest wszechobecna.
Najbardziej popularną codzienną herbatą y, zieloną japońską jest bancha. Y, Jest to herbata z późnego jesiennego zbioru, charakteryzuje się dużym, płaskim liściem y, i delikatnym smakiem, zawiera małą ilość teiny.
Za najlepszą zieloną herbatę na świecie uważa się gyokuro, czyli cudowną kroplę rosy. Przygotowuje się ją z młodych listków zrywanych z najlepszych krzewów podczas pierwszego zbioru. Produkuje się ją ze szczególną starannością. Jej krzewy w momencie pojawienia się pączków są zacieniane specjalnymi matami. Dzięki temu liście nabierają ciemniejszej, intensywniejszej barwy, a otrzymana z nich herbata staje się słodsza i delikatniejsza w smaku.
Ta herbata wyjątkowo jest polecana do dań kuchni japońskiej, zwłaszcza dań rybnych. Ryż eliminuje tą nutę goryczki, więc jest ona doskonała w smaku oraz bardzo dobrze stymuluje proces trawienia. W każdej japońskiej restauracji, jeżeli zamawiamy herbatę zieloną, zostanie przyniesiona nam herbata gemaicha.
W najbardziej nietypowy sposób powstaje japońska kokeicha.
I to jest taka herbata, którą mogę pić przez cały dzień. Ona wygląda jak igiełki, maleńkie igiełki drzewa iglastego i produkuje się ją tak jak makaron. To znaczy wybrane gatunki zielonej herbaty mieli się, do tego dodaje się ryż, który też się mieli i tę zmieloną zieloną herbatę ze zmielonym ryżem miesza się, formuje się z tego takie jakby herbaciane ciasto, a następnie to herbaciane ciasto przez specjalne sitka wychodzi w postaci takich długich, cieniutkich pasemek, które się kroi na drobniutkie kawałki i wychodzą z tego igiełki. Takie właśnie mini, mini makaroniki.
Aby herbata zielona była smaczna, musi być dobrze zaparzona. Liście zalewa się wodą o temperaturze od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Wiele spośród zielonych herbat nadaje się do dwu, a nawet
Bardzo ciekawie y, można zaparzać herbatę zieloną, bo ja w ogóle uwielbiam zieloną herbatę, y, używając takich oto, y, takich oto koszyczków. Takie koszyczki używa się albo do dzbanków, jak tu widać, to jest dzbanek, no albo też do takich kubeczków. Wsadza się to po prostu do takiego kubeczka, wsypuje się herbaty i zalewa się. Jak to się przykryje, żeby się naciągnęło przez te dwie trzy minuty, to potem się to zdejmuje Wyjmuje, odcedza, odstawia i to już sobie stoi, a my tutaj sobie pijemy.
Warto pamiętać, że zielona herbata według tradycyjnej medycyny chińskiej oraz nauk ajurwedy jest napojem wychładzającym. Dlatego idealnie smakuje w gorące dni z dodatkami orzeźwiającymi, kwaskowatymi, kwiatowymi.
Słynna jest historia o dziesięciu Japończykach, którzy spożywali posiłek z ryb w jednej z restauracji. W rybie, którą spożywali, były zawarte bardzo silne toksyny. Dziewięć osób trafiło do szpitala z objawami bardzo silnego zatrucia. Jedna osoba nie trafiła do szpitala w ogóle. Okazało się, że ten człowiek w czasie całego posiłku spożywał bardzo duże ilości zielonej herbaty.
Jak pisał Tien Yi-heng, herbatę się pije, by zapomnieć o hałasie świata. Pijmy zieloną. Czytał Tomasz Knapik.
Na program zaprosił Państwa producent herbaty Ahmad Tea London.